Cześć! Dziś będę gadał w pogaduchach o jedzeniu o przyprawie, o zielu, bez którego nie ma polskiej kuchni. Bez którego nie wyobrażamy sobie naszych mięs, kiełbas, kotletów mielonych, wielu zup, sosów, a przede wszystkim też i Wielkanocy. A o czym mówię? Mówię o roślinie, która jest znana od ponad 5000 lat. W epoce kamienia łupanego już była znana, już była zbierana, już była dodawana. Rośnie w specyficznym klimacie, potrzebuje ciepła. W naszym klimacie jest rośliną jednoroczną, ale jest. Rośnie w lecie, gdy jest ciepło. Mowa o majeranku, którego nazwa wywodzi się od arabskiego słowa moriane. Słowo to ma dwojakie znaczenie. Nieporównany i trwałość. Dwojaki to było takie naczynie do noszenia jedzenia w średniowieczu. Tak swoją drogą. Lebiodka majeranek przyjechała razem z ludnością arabską do morza, do basenu Morza Śródziemnego i tam się zadomowiła. Stamtąd zaczęła swoją ekspansję na Europę. A w którym to było wieku? Któż to może pamiętać? W każdym razie znali ją już Grecy i Rzymianie. Rosła na wyspie Lebiodka majeranek, czyli majeranek. Rósł na wyspie Afrodyty. Gdy się wynurzała z morza, wychodziła na swoją wyspę, czyli na Cypr, i tam rósł majeranek. Plotła z niego wianki i obdarowywała nimi panny młode, co by im w miłości się darzyło i w dzieciach obdarzało. I tak właśnie zyskał majeranek miano ziela miłości, pomyślności, <laughs> płodności. Panny młode, gdy szły do ślubu, do złożenia ślubów swemu wybrankowi, zawsze miały wianek z majeranku na głowie. Rodzeństwo majeranek ma dość pokaźne, gdyż on jest generalnie z rodziny oregano, więc bazylia, oregano, tymianek, rozmaryn i szałwia. Jest to jego rodzeństwo. Jego smak jest delikatnie kwiatowy, słodki, żywiczny taki. A my sobie nie wyobrażamy bez niego grochówki, żuru, żurku, barszczu czerwonego, kiełbasy, kotletów mielonych, wielu sosów, galareta, no nie, galareta odpada, <laughs> się zagalopowałem.
Ale większość potraw, które robimy, po prostu majeranek się, jest takie powiedzenie, że kogoś jest pełno, jest go wszędzie, jak majeranku. No i to prawda, bo majeranek jest naszą taką podstawową przyprawą, podstawowym ziołem, które się bardzo dobrze przyjęło w naszym kraju. Jest cudowny. Grochówka, zupa fasolowa. No dobra, nie będę się powtarzał, ale ja sam uwielbiam majeranek. Nawet teraz, jak robiłem sobie taką ala szakszukę na śniadanie, złożoną tam, taką spolszczoną troszkę, kiedyś wam opowiem, ale na wierzch poszedł majeranek, żeby wzbogacić smak. Słuchajcie, fantastyczne jest to zioło. Dobrze, to co, ja kończę na dzisiaj. Dziękuję. Tak bardzo króciutko, ale mam nadzieję, że chociaż trochę treściwie dla Was dzisiaj w Pogaduchach o jedzeniu było o majeranku. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do komentarza i do podniesienia łapki w górę lub w dół. Jak zwykle. Miłego dnia.